Zapraszam na film mabicom.pl. A oficjalnym partnerem mojego kanału są Polskie Nici. Witam na kanale mabicom. Dziś mam dla Was cukierki choinkowe. Cukiereczki wykonane są w różnych kolorach. Mam dwa rodzaje cukierków. Te tutaj mniejsze, okrągłe, mają około 3,5 cm średnicy i wzór na nie to tylko jeden rządek. Natomiast te drugie cukiereczki, takie przypominające zwykłe cukierki, składają się z kilku osobnych elementów, które będziemy ze sobą zszywać razem. I mają około 8 cm długości. Zapraszam do wspólnego szydełkowania. Zaczniemy od małych, okrągłych cukierków, które mają około 3,5 cm średnicy. Do wykonania tych cukierków użyję szydełka 4,0 oraz włóczki DMC Knitty w kolorze białym i w kolorze czerwonym. Tu włóczka jest grubsza niż jeans, taka na szydełko 4,0. Wzór na tego cukierka to tak naprawdę jest jeden rządek. Zaczynamy od magicznego kółeczka. I tu zamiast złapać za obie nitki, łapiemy tylko za czerwoną. Robimy 3 oczka łańcuszka czerwoną i jedno oczko łańcuszka białym. I będziemy teraz przerabiać tylko jednym z tych dwóch kolorów naprzemiennie. Będziemy robić słupki w kolorze białym i w kolorze czerwonym. Więc tutaj mamy kolor czerwony. Teraz łapiemy za biały, nabieramy na szydełko, wbijamy się pod magicznym kółeczkiem, łapiemy znów tylko białą nitkę, przeciągamy. Mamy teraz 3 pętelki na szydełku. Przez pierwsze dwie pętelki przerobimy kolorem białym i teraz te pozostałe dwie kolorem czerwonym.
I w ten sposób otrzymujemy słupek w kolorze białym. I tu już na górze mamy czerwony do następnego słupka. Teraz będzie kolor czerwony. Znów nabieramy nitkę na szydełko kolorem czerwonym, wbijamy się w kółeczko, łapiemy kolor czerwony, przeciągamy, przerabiamy dwie pętelki kolorem czerwonym i kolejne dwie pętelki kolorem białym. I tak otrzymujemy trzeci słupek, tym razem w kolorze czerwonym. Teraz będzie słupek biały, zatem nabieramy białym, wbijamy się w kółeczko, przeciągamy białą nitkę, przerabiamy najpierw białym, a teraz czerwonym. I czwarty słupek jest biały. I robimy tak łącznie 12 słupków. 6 będzie czerwonych, a 6 będzie białych. Jeszcze raz pokażę. Czyli najpierw nabieramy czerwoną nitkę na szydełko, wbijamy się w kółeczko, przeciągamy czerwoną nitkę, przerabiamy przez dwa pierwsze oczka kolorem czerwonym i kolejne dwa kolorem białym. Nabieramy biały kolor, wbijamy się w kółeczko, przeciągamy białą nitkę, przerabiamy dwa pierwsze oczka kolorem białym, a dwa następne kolorem czerwonym. I tak powtarzamy. Mamy tu ostatni kolor biały. Znów przerabiamy czerwonym. Zaciskamy kółeczko i wykonujemy oczko ścisłe kolorem czerwonym. Tutaj wbijamy się w pierwsze oczko z tego rzędu, w pierwszy słupek i robimy oczko ścisłe. I otrzymujemy pięknego czerwono-białego cukierka. Odcinamy wszystkie nitki, chowamy. Ewentualnie z tych dwóch tutaj grubszych na górze możemy zrobić zawieszkę, jeśli chcemy mieć taką grubą. Jeśli nie, to odcinamy wszystkie nitki I pierwszy cukierek prezentuje się następująco. Z tej włóczki wychodzi dosyć spory, ma aż 3,5 cm średnicy. Natomiast jeśli chcecie mieć mniejsze cukiereczki, to wtedy polecam zrobić z cieńszej włóczki typu gazal bądź jeans. Teraz przejdziemy do drugiego cukierka. Drugi cukierek jest taki zawinięty cukiereczek, można powiedzieć w papierku. Ma około 8 cm długości. Do wykonania drugiego cukierka użyję szydełka 2,5 i włóczek jeans w kolorze białym i żółtym. Zaczynamy od koloru białego. Robimy pętelkę i 37 oczek łańcuszka. Mamy 37 oczek łańcuszka. Teraz będziemy robić słupki, wracając po tym łańcuszku. Zatem nabieramy nitkę na szydełko, wbijamy się tutaj w trzecie oczko i robimy słupek, czyli przeciągamy przez dwie pętelki i przez dwie. Słupek w kolejne oczko i tak będziemy powtarzać na całym łańcuszku. Mamy łącznie 35 słupków. W każde oczko wykonujemy słupek. Ostatni słupek. Zakańczamy, wbijając się tutaj w połowę tego słupka. Robimy oczko ścisłe. Odcinamy nitkę. Odcinamy te nitki, bądź możemy dla pewności tutaj zrobić sobie dwa supełki.
I wtedy odcinamy tutaj nitkę i mamy gotowy pierwszy fragment. Robimy drugi identyczny w wybranym przez nas kolorze. Mamy wykonane dwa takie same łańcuszki złożone z 35 słupków. Teraz będziemy zwijać to w rulonik. Bierzemy tą stronę, gdzie tutaj mieliśmy zakończenie, przykładamy jeden do drugiego, tak by biały troszeczkę wystawał i zawijamy. Zawijamy tak, jak zawijamy roladkę. Po kolei, robiąc coraz większy rulonik. I tak, tutaj został nam biały z jednej strony, żółty przeciągamy na drugą stronę i mamy gotową główną część cukierka. Teraz musimy sobie zszyć ten kawałek, żeby nam się nie rozwinął. W związku z tym zszywamy, wbijając się, zobaczcie, tak praktycznie przez cały nasz cukiereczek. I tu wbijamy się tak, by zahaczyć jeszcze ten żółty. Przeciągamy, wbijamy się jeszcze raz obok dla pewności, tak by ten cukiereczek, zobaczcie, był dosyć zwarty. Jeśli macie taką potrzebę, to jeszcze możemy zszyć tutaj z tej strony, by umocnić, a jeśli nie, to możemy zostawić tak jak jest. Białą nitkę odcinamy i nasza główna część cukiereczka wygląda następująco. Teraz wykonamy tutaj te papierki. Zaczynamy od pętelki i oczka łańcuszka. Następnie 4 oczka łańcuszka na pierwszy słupek podwójnie nawinięty. W to pierwsze kółeczko wykonamy jeszcze 9 słupków podwójnie nawiniętych.
Mamy łącznie 10 słupków podwójnie nawiniętych. Zaciskamy to pierwsze kółeczko. Przechodzimy teraz do pierwszego słupka z tego rządka, czyli tutaj w to czwarte oczko na początku wykonamy oczko ścisłe. I w ten sposób tutaj zamknęliśmy ten fragment. Następnie zmieniamy kolor na biały. Ja zmieniam, robiąc pętelkę. Przeciągam przez ten kolor, co tutaj mamy. Zaciskam. Oczko ścisłe jako pierwszy półsłupek, dwa oczka łańcuszka na łuk. Półsłupek w oczko. Tu możemy od razu sobie schować te nitki, więc przerabiamy razem z tymi nitkami, robiąc półsłupek, dwa oczka łańcuszka na łuk. Półsłupek w kolejne oczko i dwa oczka łańcuszka. I tak powtarzamy całe okrążenie. Półsłupek w oczko, dwa oczka łańcuszka pomiędzy. Półsłupek w oczko i dwa oczka łańcuszka. Tu możemy już w tym momencie odciąć te dwie nitki. Już są wystarczająco schowane. I kończymy rządek dalej, robiąc półsłupek i dwa oczka łańcuszka. I tak całe kółeczko. Ostatnie dwa oczka łańcuszka. I rządek kończymy oczkiem ścisłym. Pierwsze oczko, jakie mieliśmy w tym rzędzie. Zakańczamy, odcinamy nitkę. I ten fragment wygląda następująco. Chowamy te nitki, które nam pozostały. Po schowaniu nitek nasze zakończenie wygląda następująco. Wykonujemy drugie takie same. I teraz jedyne, co nam zostało, to przyszyć te zakończenia. Czyli przyszywamy z jednej strony naszego cukierka, z drugiej i cukiereczek będzie gotowy. Po zszyciu nasz cukierek prezentuje się następująco. Tutaj dorobiłam jeszcze zawieszkę, by móc zawiesić tego cukiereczka na choince.
Mam nadzieję, że podobały Wam się cukierki choinkowe w moim wykonaniu. Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie także o subskrypcji, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami przeze mnie udostępnianymi. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Martyna z mabicom.